Ulala, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony NOCTIS, udajemy się do wioski Silva. Później udajemy się do tego, do Winnicy Valente. Tego brata Androidaza. No, spotkaliśmy członka wodnego tlenu, dowiedzieliśmy się, że nasz brat nie żyje. To jest nasza polecana sprawa? Że tutaj z wszystkim trwał walkę, znaczy lintwę. Zaczęli się nie dzieje o maslatyków w garści i ty. I to pisy się pojawiły. Ciekawe, kiedy będę miał lepszy pancerz. Aha, i na którymś rozdziale będzie trzeba zniszczyć obóz piratów, znaczy zabić ich przywódcę. Bandyta? Nie było bandyty. Dobra, to ja wytrychy odzyska. Ciekawe mnie, czy Rolian należy do wodnego tlenku, to mnie ciekawi. No i jesteśmy w wiosce. No jeszcze zregeneruję tylko.
Czego u diabła chcesz?
Są dwa wybory, albo iść droga, albo użyć teleport. To mamy dwie drogi do wyboru.
A temu co się stało? To są ci wszyscy uciekły wysp. Jakoś tak.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Ja chyba sobie kupiłem złój cieniotwora, bo mi się przyda. No.
Jaki
Ten miecz jest poznałem coś dobry, ale on jest do dupy, pewnie mam też.
Pokaż mi.
Coś było u niego. Halo? Miejsce, to by mi się przydało, i się poszukam sobie. Dobra, udajemy się do wioski Valento. To znaczy do Winnicy Valento.
Ej, ty!
Można powiedzieć, że to jest mini wioska.
Winni?
Jest taka mini wioska, że dwa budynki i dużo schodów. Dobra, mamy spis. 40 godzin i rozdział czwarty kończymy. Ja sobie pójdę tędy. Aha, jeszcze orkowie się pojawili, jak widzieliśmy na rozdziale tamtym. Mamy go, jest tutaj. Jest wodospad.
Już myślałem, że się nie zjawisz. Musimy jak najszybciej obmyślić jakiś plan działania. Lichwiarz może zaatakować w każdej chwili, to z całą mocą. Miałeś jakieś kłopoty z dotarciem tutaj? Spotkałeś któregoś z jego ludzi?
Nie, dotarłem tutaj bez większych problemów.
Czyli miałeś więcej szczęścia niż ja. Dzięki Adanosowi większość tych bandziorów to zwykła hołota, która nawet miecza właściwie nie potrafi trzymać. Jesteś gotowy? Nie ma czasu do stracenia, musimy ruszać.
Ruszamy.
Ruszajmy.
Do boju!
Chodź za mną, to niedaleko stąd.
Podoba mi się to. Jest świetne.
Dziwne. Nikogo nie ma na straży. Nie podoba mi się to. Bądź czujny i trzymaj broń w pogotowiu.
Fajna animacja kamery. Wszyscy nie żyją.
Pojawili się tak nagle, otoczyli nas i ostrzelali.
Reto? Co tu się wydarzyło? Czy to byli ludzie lichwiarza?
Leto.
To trwało tylko parę sekund.
Leto.
Tyle krwi, krzyków. Wszyscy po prostu padali na ziemię. Zanim zdążyłem dobyć miecza, oberwałem w rękę i mogłem jedynie obserwować, jak dobijają resztę.
Ale czemu cię związali i zostawili w samym środku tej rzezi?
Kessel, tak mi przykro.
Co? O czym ty mówisz?
Zmusili mnie do tego. Powiedzieli, że pozwolą mi odpłynąć na Khorinis.
A ty im uwierzyłeś? Ludziom lichwiarza? Nie byłeś wart moich starań, bezużyteczny dzieciaku. Własnymi rękami wyślę cię do królestwa Beliara. Ale najpierw...
Ale on miał wyczucie.
Łap za broń! Nadchodzą!
Dobra, ile mnie zapis. No to będzie ciekawy zwrot akcji. A ten mnie zrobił... Nie pójdę mnie atakować z kuszy, pójdę mnie na pięści walić. Co tu się wyprawia?
Z pewnością będzie ich tu więcej. Jeśli nie będziesz się za bardzo ode mnie oddalał, to może wyjdziemy z tego żywi.
Dobra, pozbierajmy sobie, będzie kasa. Eliksir, dobra, chodźmy szybko stąd. Zapis.
Cholera, wystrzelają nas jak ścierwojady. Musimy znaleźć inną drogę.
Kurde, no i tutaj mamy już drogę zablokowaną. Dużo ich. Dobra, dawaj Marvin. Dawaj Marvin!
Tędy też się nie przebijemy. Musimy zawrócić. Marvin, za mną!
A, nie trafili mnie. Będzie skok wiary.
I co teraz? Gdzie jest ten cały Adanos, gdy go potrzeba?
A ten cały Adanos.
Umiesz pływać?
Co? Co to ma do rzeczy?
Gdy dam ci znać, skoczysz w dół.
To właśnie kazał ci zrobić Adanos?
Marvin, to jedyny sposób, by się stąd wydostać. Nic ci nie będzie.
Ale to jest kilkadziesiąt metrów, nie przeżyję takiego upadku.
Celuj w środek rzeki i się nie martw. Adanos ma nas w opiece.
Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Ostatni niedobitek wodnego kręgu i najemna kurtyzana Lorenzo.
Przekaż szefowi, że niedługo zamkniemy jego interes.
Tak jak pozwoliłeś zamknąć brata tego młodzieńca, w takim wypadku faktycznie będzie się czego bać.
Pozwolił? Mówiłeś...
Nie słuchaj go! Skocz!
Strzelać!
Wyjście smoka! Rozdział 5. Równowaga. No mamy rozdział 5. Dobra, zróbmy zapis. Czemu mi dało na łóżku? Aha, mnie z góry dało na dół. To może być dziwne.
Zawsze to powtarzałam.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Zawsze to powtarzałam.
Już nie wiem, w co uwierzyć.
Bezimienny, osłabiony, ranny, wyczerpiony.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Co tu się dzieje? Halo?
To było przecież jasne.
Kto to?
Jak leci?
Magowie są
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Teraz każdy już o tym wie.
Gdzie jest Lodia?
Nie zdziwiłoby mnie to.
Wróciło mnie do tego pokoju. Fajnie, będzie trzeba dać czytać. No to pięknie. Ciekawy zwrot akcji. Ciekawe, kto to mówi prawdę. Z drugiej strony, jeśli świat był niewinny, to by nie zabił ludzi wodnego kręgu. To już by była przesada. Punktów mi nawet nie dało, ale dla mnie oszukuje. O co tutaj chodzi? Było trzeba zapis zrobić, ale to mnie głupio czasami. Jestem ciekaw, czego mnie... Czemu mnie dało na... Bóg niedopracowany.
Trochę dłużej tu. No dobra. Mamy zapis. Daje mi ciekawić, czy mu mnie zrzuciło. No i tutaj teraz mam kłopot. Raz mi poszło ładnie, teraz mi idzie do dupy. Raz wali jednym atakiem, raz wali podwójnym atakiem. Tu jest dylemat. Mogę dać jeszcze tymczasowo odnowienie zdrowia. Dobra, już nie będę im bronić, dobra.
Tędy też.
Czekaj, Malwin, na bok! Dobra, robimy zapis.
I co teraz? Co?
Gdy...
To Ale to
Gdzie jest ten Adanos?
Cel...
Proszę, proszę.
Przekaż...
Tak jak pozwoliłeś zamknąć
Pozwol. Mówiłeś...
Nie słuchaj go! Skocz!
Strzelać!
Teraz mnie...
Gdzieś u góry powinienem być. Halo, o co tu chodzi? O, jestem u góry, popatrz, teraz mnie dało.
W końcu się obudziłeś.
Riordian?
Riordian? Od kiedy jesteś magiem?
Ale Bóg!
Czyli mnie pamiętasz? Dobrze, bardzo dobrze. Martwiłem się, że możesz doświadczyć utraty pamięci albo szoku po tym wszystkim, co przeszedłeś. W każdym razie chyba nie myślałeś, że zamierzam całe swoje życie spisywać magiczne zwoje. W końcu mogę naprawdę pomagać ludziom.
Gdzie ja jestem? Co się stało?
Spokojnie, już jesteś bezpieczny, nic ci nie grozi. Znajdujemy się w klasztorze magów wody, na małej wysepce obok Archolos, a konkretniej w lecznicy klasztornej. Kessel przyniósł cię tu zeszłej nocy na własnych ramionach.
No to ładnie.
Zdążył jedynie powiedzieć, że zostaliście zaatakowani przez ludzi Volkera i cały wodny krąg nie żyje, a później sam zemdlał z wycieńczenia.
To ciekawe.
Gdzie są wszystkie moje rzeczy?
Przeor osobiście nakazał zamknąć całe wasze wyposażenie w komnatach arcymagów. Zna on Kessela od jego bardziej spontanicznej strony, dlatego chciał uchronić was przed kolejnymi pochopnymi decyzjami. O ile odzyskanie wyposażenia na własną rękę raczej jest niemożliwe, o tyle nie musisz się obawiać, że utracisz cokolwiek ze swojego dobytku. Gdy tylko wyzdrowiejesz, odzyskasz wszystko, co do ciebie należy.
Okej.
Ten cały przeor wie o tym wszystkim, co się wydarzyło?
Oczywiście przekazaliśmy mu wszystko, co powiedział Kessel. Niestety nie było tego zbyt wiele. Przeor zdecydował, że ostateczną decyzję w sprawie dalszych działań podejmie dopiero wtedy, gdy porozmawia z Kesselem, ale ten najpierw musi wydobrzeć. Powinieneś wiedzieć, że większość magów w klasztorze pamięta Volkera jeszcze jako młodzieńca, gdy sam dorobił się fortuny i chciał naprawiać świat. Kessel od lat próbował sprawić, by przejrzeli na oczy. Niestety bez większych sukcesów.
W sumie Kessel ma rację.
W jakim stanie jest Kessel?
Niestety znacznie gorszym niż ty. Sam Adanos musiał wlać w niego siły, żeby dotarł z tymi wszystkimi ranami aż tutaj. Trafiło go kilka bełtów, a upadek z wysokości tylko dokończył dzieła. Robimy wszystko, co możemy, by uleczyć jego ciało, ale niektóre rzeczy po prostu wymagają czasu. Jestem pewny, że za kilka tygodni Kessel będzie już mógł z nami rozmawiać.
Musimy jak najszybciej powstrzymać lichwiarza.
Wiecie, podtrzyma sensor.
Spokojnie, w tym stanie nie powstrzymasz nawet chrząszcza. Jeśli masz opuścić mury klasztoru, to najpierw musimy doprowadzić twoje ciało do dawnej sprawności. Potrzeba do tego wielu dni rozsądnego treningu i odpoczynku, tak by nie nadwyrężyć wyniszczonego organizmu.
No.
Nie ma jakiegoś szybszego sposobu na leczenie?
Szybszego...
Kessel uratował mnie już dwukrotnie, nie mogę go zostawić w takim stanie.
Tak jak mówiłem, nie każdą ranę da się uleczyć w ciągu kilku chwil za pomocą magii. Czary obciążają organizm. Użycie ich na was mogłoby mieć katastrofalne skutki.
Słyszę skutki.
Cudem uniknęliście śmierci i powinieneś się z tego cieszyć, jednak potrzebujecie czasu, a Kessel w szczególności.
W takim razie oddajcie mi moją broń. Dokończę tę sprawę.
Widzę, że nie ustąpisz, przynajmniej dopóki nie zrobisz krzywdy albo sobie, albo komuś. Nie będę ukrywał, że się tego spodziewałem. Właśnie dlatego, gdy czekałem, aż się obudzisz, pomyślałem o pewnej miksturze, która mogłaby pomóc wam wrócić do zdrowia znacznie szybciej,
Ale?
ale to pewnie tylko taka klasztorna legenda. Legenda o recepturze, którą usłyszałem, będąc jeszcze młodym nowicjuszem. Rzekomo jej autorem był Dagobert, niezwykle uzdolniony alchemik.
I tak my.
Mag Rierol próbował przez wiele lat ją odtworzyć, ale zniechęcony brakiem sukcesów ostatecznie porzucił pracę. Może gdyby na tę recepturę spojrzała świeża para oczu, to coś udałoby się ustalić.
Jak mam go przekonać do pomocy?
Rierola? Możesz spróbować, ale już jest tak stary, zrzędliwy i leniwy, że wątpię, by coś z tego wyszło. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że jesteś spoza klasztoru.
Nie możesz sam z nim porozmawiać?
Uwierz mi, próbowałem, gdy tylko przeszedłem próbę wody.
Nie będzie co.
Rierol chyba obawia się, że receptura ostatecznie okaże się nic nie warta i poświęcił większość swojego życia na mrzonkę. Albo co gorsza, wyjdzie na to, że to nie on, a ktoś inny zdoła ją rozszyfrować. Tak czy inaczej, mijałem Rierola na parterze, gdy szedłem cię odwiedzić. Może dalej tam jest, spróbuj się do niego przejść. Rozprostowanie kości dobrze ci zrobi. Tylko pamiętaj, nie przemęczaj się.
No i popatrzcie, bezimiennej Malwin jest połamany. Widzicie? Zresztą podlinne. No i teraz tak miało być, widzicie, tak miało być, a mnie na dół dało i nie byłem ciekawy dlaczego.
Zawsze to powtarzałam.
Jak się czujesz, chłopcze? Słyszałem o tym, co się wydarzyło. Spokojnie, znajdziemy winnych i upewnimy się, by odpowiedzieli za swe występki.
Dziękuję za troskę, mistrzu. Słyszałem, że pracowałeś kiedyś nad recepturą Dagoberta.
Nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur. Receptura Dagoberta to bajka, którą wymyślili sobie wieśniacy. Mikstura lecząca wszystkie rany? Przecież to niedorzeczne. Pewnie masz gorączkę, młodzieńcze. Najlepiej będzie, jeśli jak najszybciej wrócisz do łóżka.
Udamy się.
Marvin? To ty? Początkowo nie poznałam cię z tą blizną na twarzy, ale głos wydawał mi się jakiś znajomy.
Anna?
Ona?
Wiedziałam, że też mnie rozpoznasz. Powiedz mi, co ci się stało? Wyglądasz, jakby dopadło cię całe stado wilków.
Wraz z przyjacielem zostaliśmy zaatakowani przez bandytów.
Te parszywe dranie są zmorą tej wyspy. Sama nieomal padłam ofiarą jednego z nich. Chciałam wyruszyć do miasta, by poszukać dla siebie jakiejś lepszej pracy niż to, co proponowali nam w Silbach. Po drodze spotkałam jakiegoś miłego gońca z gildii kupieckiej.
No.
Obiecał, że zaprowadzi mnie prosto do miasta. W pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że zaczynamy schodzić z głównego traktu. Więc zaczęłam sugerować, że może resztę trasy przejdę już sama. Wtedy zaczęło robić się naprawdę nieprzyjemnie. Na szczęście w ostatniej chwili znikąd pojawił się facet w skórzanej zbroi, który jednym ruchem drewnianego kija ogłuszył tego bandziora. Nie chciał mi podać swojego imienia, ale powiedział mi jedynie, że jest pokornym sługą Adanosa i zaprowadzi mnie tam, gdzie będę bezpieczna.
To może Kessel?
Tak właśnie trafiłam do klasztoru. Magowie zajęli się moimi ranami. A gdy zaczęłam czuć się lepiej i widziałam tutaj tych wszystkich ludzi w beznadziejnym stanie, nie mogłam tak po prostu siedzieć i nic nie robić. Pomagałam przy rannych, trochę prałam i sprzątałam, a nawet gotowałam dla chorych. Jeszcze kiedyś bym o tym nie pomyślała, ale dziś czuję, że spełniam się w pomocy innym.
Cieszę się.
Mam nadzieję...
Niestety Jorn nie żyje.
Nie żyje.
Tak mi przykro, Marvin. Nie miałam okazji go bliżej poznać, ale wydawał się bardzo dobrym i uczciwym człowiekiem. Gdybyś potrzebował kiedyś o tym porozmawiać, to wiesz, gdzie mnie szukać.
Jest pewna rzecz, o którą chciałbym cię prosić.
Jasne, Marvin. My, uciekinierzy, musimy się trzymać razem.
Mag Rierol jest w posiadaniu pewnego przepisu, dzięki któremu mógłbym znacznie szybciej wrócić do zdrowia. Niestety udaje, że o niczym nie wie. Ledwo chodzę i nie uda mi się go zdobyć samemu. Ale może ty mogłabyś się za nim rozejrzeć.
Nawet nie wiem, gdzie znajduje się kwatera mistrza Rierola. Poza tym niezbyt znam się na recepturach, nawet nie wiedziałabym, czego szukać. Mogę sprawdzić dla ciebie, gdzie znajduje się jego kwatera. Gdy poczujesz się lepiej, będziesz sam mógł tam pójść i ją sprawdzić.
Bezimienny, ale spowolniony jest.
Mistrz Rierol wyraźnie nakazał, by
Idziemy do łóżka. Nie wiem, czy mogę brać te eliksiry, czy nie mogę brać. Nie powiedzieć. Chyba raczej nie będę brał. Idziemy na górę. Idziemy na górę. Na samą górę. Do naszego pokoiku. Bezimienne legło żyje. I to jest fajnie zrobione, to mi się podoba. To jest fajna animacja normalnie. Dobra, tutaj sobie zakończymy w tym, teraz będę trochę lepiej biegać. Tutaj sobie zakończymy w tym miejscu. Do zobaczenia. Au!